Cześć kochani, ja jestem Gram Tosia i dzisiaj kolejny odcinek z Sims 4 Zostań gwiazdą. No to zaczynamy odcinek, ale nie zapomnijcie o jednym, nawet dwóch. Zostawiajcie subskrypcję tam na dole, no i łapki w górę. No to zaczynamy, bo dzisiaj naprawdę wielki był remont, naprawdę wielki, wielki remont. I teraz wam ten remont pokażę. No to jesteśmy tutaj w tym świecie, powiedzmy. No i dom wygląda może tak samo. Jednak troszeczkę się zmieniło. Tutaj dodałam jakieś rzeczy do basenu, no to niedużo. Jednak tutaj skasowałam to, co było i dałam coś takiego. Nigdy tego nie miałam, także spróbujemy. Może jak wy to mieliście, <laughs> ale ja nie miałam, naprawdę. Zrobiłam schody na górę. Bo tutaj jest taki mały ogródek, a ja bym chciała mieć taki mały ogródek z takimi rzeczami, dlatego no. No i tutaj mamy jakąś huśtawkę. Coś się w ogóle tak dużo nie zmieniło, ale no, jest spoko. Nie wiem dlaczego, ale zawsze mi te krzesło znikało, ale nareszcie dodałam te krzesło. No i nawet ja sobie tutaj chodzę. No i nawet nic się nie zmieniło, tak? Nic się nie zmieniło. Znużona trening. No ja ci za chwilkę tutaj znużę ciebie. No ale nawet nie dużo się zmieniło, dlatego nie trzeba też mówić, że to jest jakaś wielka zmiana. Ale to bym chciała na pewno wypróbować kiedyś, albo też teraz. <laughs> Niech po prostu Andzia się też wyśpi, bo też Andzia jest zmęczona, bo jutro ma przesłuchanie i będzie właśnie noc. No ale nie wiem. Nie wiem, czy ją obudzić, czy nie, nie wiem. Jakoś mnie to tam kusi. Nie wiem. Już wykąpałaś się? A nie. <laughs> Myślałam, że już się wykąpałaś. No ale Andzia ma jutro urodziny. Dobra, chodźmy. Już nie wytrzymam. Nie umiem wytrzymać, także proszę bardzo, tutaj jakiś ma daszek. Ja nie wiem, ja po prostu myślałam, że to mi się nie zmieści, bo tak myślę, o nie, to mi się teraz na pewno nie zmieści, ale na szczęście się zmieściło. Ustaw kolor światła. Gdzie jest kolor światła? A, tutaj.
Może jakiś różowy? Fioletowy? Karman? To fioletowy dajemy. No patrzcie, jaki ładny kolor. No ale jakiś mocniejszy. Nie wiem, jakoś tak za mało. Niebieski. Niebieski za mocny, fioletowy nie. Dobra, taki jest bardzo ładny, różowy. No i niech Andzia tutaj przybiegnie tutaj. Szybciutko, szybciutko, bo ta budka nawet fajnie wygląda, a tam w środku były jakieś siedzenia, jakiś grill, ale nie wiedziałam, gdzie to dać po prostu, a nie chciałam też tutaj to dać, nie wiadomo, gdzieś tutaj, bo to by mnie przeszkadzało takie coś. Nie wiem, tak do spróbowania po prostu wzięłam, to mnie denerwuje, okej, nareszcie. Myślałam naprawdę, że to mi się nie zmieści, no ale na szczęście. A wy w ogóle odrobiliście zadania? No pięknie, pięknie, uwielbiam was. Dawać, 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 poganiać szybkie, bo to są ostatnie dni do podstawowej szkoły. Nawet jutro jest niedziela. Ale ja bym chciała, żebyście mieli. Nie, no nie chcę sprzedać tego obiektu, Jezu. Dobra. To jest już ciemno. No i Andzia musi wejść. Tutaj. Wejdź. Pokaż. Halo? Wow. No to nawet fajne. Fajne, naprawdę przydaje się. Tylko to jest głupie, że to jest taki wielki dach. Bo nie wiadomo, gdzie taką budkę sobie dać, co nie? Nie wiadomo coś takiego, ale teraz, kochana, wyjdziesz, okej? O Jezus. Halo? Żyjesz? No na szczęście. Na szczęście jeszcze żyjesz, dlatego no. I tutaj było tak, że na przykład tutaj po prostu każdy ma taki swój kolor, co nie? Na przykład Andzia? Nie wierzę, serio, ale niespodzianka, od razu mam lepszy humor, pa! No fajnie, od fana. Brawo, Piotr, pali woda. Pali wodę. Aha, czyli Piotr bardzo chętnie pali wodę. Okej, tutaj jest od Andzi na przykład.
Na przykład jest różowy od Andzi, ten niebieski od chyba Alicji, to jest mój, a to jest od Agatki, co nie? I po prostu każdy ma ten swój kolor. No dobra, to ja pogram. No i widzimy się, jak już będzie ranek. Dziewczyny zasnęły na materacach, no. No, jest już rano. No, Andzia wstała i właśnie dostałam powiadomienie. Świętuj urodziny Simki o imieniu Andzia, urządzając wystrzałowe przyjęcie urodzinowe także. Andzia, gratuluję. No popatrz. Dobra, gratuluję ci. No, gratulujemy wszyscy ci. No i tutaj możesz twojego drona sobie wziąć, bo właśnie dziewczyny przez całą noc miały drona, bo kazałam im, no i tutaj sobie spały. <laughs> Także dron pokazywał, jak one sobie śpią tam. Także fajnie. Alicja jeszcze robi siku, bo musi iść jeszcze coś zjeść, bo każdy musi nawet coś zjeść. I jest lato! Także fajnie, fajnie. No i dzisiaj w te urodziny oczywiście tam wejdziemy, tam gdzieś tam. Gdzie Andzia już wczoraj była jednak, była tam jedną sekundę, bo chciałam po prostu to zobaczyć. A, no to tylko masz drona, no to bierzemy Andzia, solenizantka. Pokaż. Czy nie wiem, jest jakiś tort jeszcze? Najgorsze jest, że tutaj jeszcze tylko 4 kawałki są, a tutaj 7, a jest zawsze 8. Ktoś zjadł ten jeden kawałek, który mnie bardzo dużo kosztuje, naprawdę. Naprawdę, bardzo dużo teraz. <laughs> Dla mnie to będzie. I musisz to wygasić, no bo co można powiedzieć? I nie da się. No i dzisiaj Andzia wybiera jakiś kanał, nie wiadomo. Ty. Kanał komediowy, no. Ja jakby coś zamknęłam oczy, dlatego nie widziałam. Tosia przychodzi, która potrzebuje jedzenia i też zabawy, także dawaj, weź sobie coś, bierzemy, bierzemy. No, to Tosia sobie coś bierze. Gdzie jest Andzia? Aha, dobra, wraca.
Tosia, proszę na kanapę. Zapraszamy na kanapę. Tutaj nie. Ha. Usiadłaś i też 12 454 fanów ma Andzia. No, myślę, że dużo, naprawdę. 8160 fanów ma Tosia. Fajnie, fajnie. A co w ogóle robi ten Agata? Nic, nic nie robisz, kochana. Nic. To weź sobie też coś do jedzenia, nie wiadomo to. No i też tutaj sobie usiąść, patrz. Tutaj też jest jeszcze miejsce. Drony idą w akcję. Mocno, mocno. I weź tego tutaj drona swojego. Wiecie, bo ja im daję te drony, żeby im ta sława leciała. A Andzia, Alicja ma 1250 obserwujących fanów, powiedzmy. A Andzia ma już w połowie i dzisiaj, patrzcie, dni do następnej grupy wiekowej 0, bo dzisiaj właśnie tak będzie, dzisiaj. Pokażcie. Od kogoś zostały te dwie siostry. A ona dostają, a ona dostają. Bęk. No. Jak ktoś coś nie rozumiał, proszę bardzo. <laughs> Dorosła już jesteś, wow. No widzicie, teraz to się nie będzie samotną dorosłą, tylko będzie miała też oczywiście jako siostrę.
Lamina Galpaluti Pelka. Nulip. Ah, Yumi. Shishay. <laughs>
Ale to jest troszeczkę głupie, bo w prawdziwym życiu jest tak, że moja siostra jest starsza ode mnie o 16 lat. To troszeczkę dużo.
Ah, yes.
Kochani, tutaj za chwilkę się wszyscy tutaj zbiorą. No bo robimy oczywiście tutaj transmisję. No i będziemy tam wchodzili. Gdzie jesteś, Alicja, Alicja, Alicja? Dawaj, dawaj, szybciutko. Szybciutko. O nie. Od Agatki już padł. No ale na pewno już się załadował. To jest coś takiego, że naprawdę on się tak szybko ładuje, że ja tego nie rozumiem. Jak on może się tak szybko ładować? Dajemy szybciutko, bo od Andzi pada. Już od Andzi już padło. Dobra. Wszyscy są. Dobra, rozpocznij transmisję. No i teraz Andzia niech wejdź.
Tosia, proszę bardzo, solenizantka wchodzi. Potem ty wejdź, ty wejdź i ty wejdź, a Andzia potem ustawi kolor. Także pokażcie no, że wchodzicie tutaj, o pięknie. Alicja jeszcze tylko. No i patrzcie, jaki piękny gron. Każdy sobie tutaj siedzi, bawi się. Patrzcie tam, te nóżki. Ciepło. Ale Agatka tutaj. Widzicie, ale jeszcze nie ustawiliśmy tego koloru, który może, nie wiem, być. Nie wiem jaki. Nie wiem, może jakiś inny. Nie wiem, na przykład morski. Prawie nic nie widać nowego. Bo teraz jest noc, znaczy nie jest noc, tylko dzień, no i nie widać tak dobrze. Ale szybko, szybko. Patrzcie, jak słodko. Andzia przytuli teraz Alicję chyba. Patrzcie, słodko. Jeszcze utulimy. I jeszcze ten piękny widok do tego, no patrzcie, jak... Czy to nie jest ładnie, to ja już nie wiem, jak jest ładnie i słodko. Każdy spał, a już nareszcie będzie właśnie ten moment. A ja w ogóle zapomniałam zrobić tortu, jeju. Dawaj, Tosia, ty musisz wstać, bo już jest 15, a ja zawsze robię urodziny koło 15, no bo wiecie, to nie, tak urodziny się najczęściej robi tak koło tej 15, co nie? Nie wiem, ja tam się nie znam. Białe ciasto dawaj, szybciutko, białe ciasto. Andzia, możesz wstać, możesz tutaj przyjść i usiąść. Agatka już jest gotowa po prostu, żeby robić imprezę. Agatka naprawdę wow. Alicja też. No nasza solenizantka jeszcze by chętniej pospała. No ale stroje... A nie, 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 no. Trzeba zmienić strój. O!
No to biegnij, biegnij tam. Tutaj są te schody, troszeczkę przeszkadzają. No, ale nic nie mogę poradzić. Inaczej nie mogłam tych schodów położyć, tak powiedzmy. No i to jest głupie, ale no, nawet spoko. Szybciutko, szybciutko, Tosia. Pokaż, jak umiesz pięknie gotować.
Aha.
Kilka porad, aby impreza była jeszcze bardziej udana. No to chętnie udana. A to nie na codzienny, tylko na imprezowy. Impreza, impreza. No ja dzisiaj impreza. W ogóle Tosia ma teraz taki strój imprezowy, troszeczkę inny. No i trochę schudna była. <laughs> Troszeczkę. No i już prawie jest tort, ale może przez ten czas, Agatka, proszę bardzo, tutaj popraw humor. Tutaj Alicja też może się dołączy. Zdradź sekret, no widzicie, takie rzeczy. Można też jeszcze tutaj zrobić.
Arbini. Oh.
Gratuluj, no bo trzeba przecież gratulować, co nie? Trzeci poziom, wow. I sobie pomyślałam taką małą zasadę, że kochani, jest to tak, że chociaż mają mieć cechę aktorską na 10. poziomie, bo wtedy dopiero nie będzie już tej serii. No bo wiecie, mieć 10 na aktorskim to jest też coś fajnego. I dlatego chciałam, żeby po prostu jedna umiejętność była taka, wiecie, taka stała, którą umią, no bo są aktorkami. No, to tutaj gratulacje będą. Zdradź sekret.
Ala. Nova. Ari Beth. <laughs> Oh. Laffa. Oh, Jonga.
Andzia coś dostała zaś. Co tam? Andzia, wnoszę dla ciebie otrzask. Gdybyś tylko zechciała przyjechać mi bukiet swoich włosów, moje życie wreszcie nadałoby sensu. Wow, jakie szczere.
Yibal Gora. Oh. <laughs>
Obsesowany fan. Agatka ma wkrótce urodziny, a teraz powinno być o Alicji.
Bra. Bunko Yibo.
A Alicja nie ma?
<laughs>
Przecież one mają w tym samym dniu.
Co to ma znaczyć? Przecież macie w tym samym dniu urodziny. Dobra, nieważne. Nie gadamy. Nie gadaj już, Andzia, bo już nie mamy gadać, tylko tutaj Tosia tylko czeka, aż ty tutaj przyjdziesz i zmuchniesz te świeczki. Nie chce mi się tych dronów brać. Dzisiaj będzie bez dronów, a tam co nam te drony dają, że jesteśmy sławni, ale te urodziny mają tutaj być fajne. I dlatego tutaj proszę bardzo, Agatka, bez rozmawiania, proszę bardzo, szybciutko tutaj podejdź mi, bo Andzia robi coś ważnego. Wypowiedz życzenie. Pokażcie, patrzcie, każdy tutaj.
Ah.
Andzia się od razu obróciła do Alicji, jak pięknie śpiewa. I takie zatrzymanie. Andzia zmieniła grupę wiekową, to już wiemy. Wow.
Hobi Ru.
Ale nawet tak nie wygląda staro. To jest spoko. No i teraz proszę bardzo, zawołaj na posiłek.
Pinkubu. Simzay.
A, nie może być.
No.
Każdy przecież umie. Dobra, dajcie tutaj i teraz Agatka, proszę bardzo, weź sobie kawałek. Potem Alicja, chodź tutaj. Tosia, chodź tutaj.
Ah, Flazzle.
Weźcie sobie kawałek. Alicja bierze kawałek. No i Tosia bierze kawałek. Alicja, możesz, nie wiem, tutaj sobie gdzieś usiąść. Tosia idzie tutaj. No i tutaj każdy sobie je ładnie, ładnie. Naprawdę fajnie, fajnie. Andzia już jest gotowa. Zanim wy się ruszycie, no tak. To było to ten. Ale tutaj możemy na spokojnie sobie, nie wiem, zażywaj. Nie, ja bym dała odpręż się. Tutaj Tosia, ty dopiero zaczęłaś, ale potem odpręż się. Agatka, to twoje było to. Odpręż się. No i Alicja, odpręż się, także... O, przepraszam. Przepraszam, no to już możesz tam pójść.
No i tak już zjadłaś. Tosia też już zjadła, także każdy nawet już zjadł. Tutaj nasza solenizantka. Patrzcie, jak pływam. Jak profit. Pro. I'm pro. Także teraz jako dorosła dużo odpoczywamy. <laughs> A Andzia, także no spoko, co nie? A w następnym odcinku będą urodziny od Alicji i Agatki. Także <laughs> no, naprawdę, z tymi urodzinami jest naprawdę bardzo, bardzo dużo do działania. No. No i kochani, już nam czas minął tych urodzin, a ja się też żegnam. O, niech one sobie tutaj pływają. Tutaj Alicja zamiast odprężyć się, to zasnęła, a Agata też. No ale ja już się żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Pa!